Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
W klubie sportowym Paco przy ulicy Zana siedemdziesiąt dwa gościmy pana doktora Grzegorza Mizerskiego z Katedry i Zakładu Medycyny Rodzinnej Uniwersytetu Medycznego w Lublinie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie doktorze, od początku grudnia prowadzi pan tutaj badania.
Dzień dobry.
Proszę przybliżyć internautom paco kropka p l, czego te badania dotyczą?
Nasz, nasza katedra zajmuje się zmia- ogólnie pojętymi zmianami w elektrokardiogramie u osób, których narządy klatki piersiowej zaabsorbowały energię w różnej postaci. Koledzy nasi zajmują się osobami poddanymi elektroterapii, my natomiast sportowcami, u których występuje wysokie prawdopodobieństwo urazu mechanicznego klatki piersiowej. Podczas treningów bokserskich zawodnicy często przyjmują uderzenia na klatkę piersiową. Porównujemy elektrokardiogram wykonywany przed treningiem oraz po treningu i następnie analizujemy statystycznie powstałe zmiany. Mamy nadzieję, że będzie to pomocne zarówno przy opracowaniu metodyki wykonywania elektrokardiogramów, jak też przyczyni się do wczesnego wykrywania albo samych zaburzeń rytmu, albo też przynajmniej ich możliwości u osób intensywnie uprawiających sport. W tej grupie sportowców występuje największe prawdopodobieństwo zaabsorbowania energii mechanicznej na klatkę piersiową. Potrzebujemy co najmniej dwudziestu do dwudziestu dwóch osób, aby analiza statystyczna była w pełni wiarygodna. W tej chwili dysponujemy ekogramami od jedenastu osób. Planujemy zakończyć zbieranie, że tak powiem, próbek na przełomie stycznia-lutego. Następnie wyślemy je do ośrodka obliczeniowego celem poddania analizie i podzielimy się wtedy, z, wtedy wynikami oczywiście.